Cześć moi drodzy, witajcie na moim kanale w kolejnym filmie i dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem czytelniczym stycznia, czyli z wrap-upem. I na wstępie muszę Wam powiedzieć, że jestem z siebie mega, mega zadowolony, ponieważ udało mi się przeczytać aż 6 książek, bo spodziewałem się generalnie, że styczeń pójdzie trochę słabiej, z tego względu, że wiadomo, zbliżają się zaliczenia, jest sesja w styczniu, więc miałem takie... Ciężko będzie tutaj zarezerwować czas na czytanie takie tutaj na kanał, czytanie rzeczy na studia, oczywiście zaliczanie przedmiotów i wszystkiego, ale mimo wszystko udało mi się tak zagospodarować czas, że znalazłem moment i na to, i na to, więc póki co wszystkie zaliczenia idą mi bardzo dobrze. W zasadzie wczoraj pisałem ostatni egzamin, bo większość pisałem w terminie zerowym i naprawdę jestem z siebie dumny. Mam nadzieję, że uda mi się ten ostatni zdać, żeby mieć już też taki wewnętrzny spokój. A przy okazji udało mi się właśnie nadrobić aż 6 książek, więc dla mnie super. No i tutaj oczywiście standardowo Wam co nieco o nich więcej opowiem. I myślę, że bez zbędnego przedłużania możemy przejść do pierwszej książki, którą zacząłem ten nowy rok. I mowa tutaj o opowieści z Akademii Nocnych Łowców. Jest to kolejny zbiór opowiadań z Uniwersum Nocnych Łowców, napisany przez Cassandra Clare, Sarah S. Brennan, Maureen Johnson i Robin Wasserman w tłumaczeniu Małgorzaty Strzelec. I tutaj krótkie wyjaśnienie na początek. Jeżeli nie czytaliście szóstego tomu Darów Anioła, czyli Miasta Niebiańskiego Ognia, to nie polecam póki co słuchać mojej pogadanki na temat tego zbioru opowiadań, bo akcja tego tomu dzieje się już po wydarzeniach z szóstego tomu Darów Anioła, co jest jasne z tym, że mogą się tutaj pojawić lekkie spoilery do tamtego zakończenia, także postaram się Wam tutaj w rozdziałach podzielić czas, gdzie opowiadam tylko o tej książce, a później już będę opowiadać o innych, więc jeżeli chcecie uniknąć spoilerów, to przeklikajcie się i posłuchajcie tego fragmentu, kiedy już przeczytacie, a jeżeli nie boicie się spoilerów, to have fun. No a jeżeli chodzi o opis fabuły tego zbioru opowiadań, to oczywiście mamy tutaj perspektywę Simona Lewisa, czyli najlepszego przyjaciela Clary, który po wydarzeniach z szóstego tomu z Miasta Niebieskiego Ognia, no on stracił wtedy pamięć po tej wielkiej wojnie i jak wiadomo, Clary była z tego powodu bardzo smutna, ponieważ Simon poświęcił się niejako, aby uratować resztę bohaterów i też całą tę sytuację. No ale okazuje się, że Simon otrzymał okazję, aby w jakiś sposób wrócić do tego świata właśnie poprzez dołączenie do Akademii Nocnych Łowców, gdzie sam Simon zostanie Nocnym Łowcą, bo jak wiadomo nie jest on już wampirem, stracił on swoje umiejętności.
No a teraz ma taką nową okazję, aby wkroczyć w ten świat, co nie zmienia faktu też, że on musi trochę na nowo nauczyć się funkcjonować raz, że w tym świecie, dwa z tymi bohaterami, bo oczywiście nie wszystko w tej pamięci zostało, większość rzeczy wyparowała raczej. I tak naprawdę poznajemy tutaj kolejnych nowych bohaterów, poznajemy nowe historie, ponieważ z jednej strony oczywiście mamy ten ciąg fabularny w tej akademii, gdzie widzimy, jak Simon uczy się pewnych rzeczy, a z drugiej strony mamy tutaj bohaterów też z innych historii, na przykład z Diabelskich Maszyn, z Darów Anioła i też z Mrocznych Intryg, którzy już gdzieś się pojawiali właśnie w tym Mieście Niebiańskiego Ognia, a w Mrocznych Intrygach już pojawiają się na pełnej. No ale tutaj oczywiście poznajemy też różne ciekawe opowieści, poznajemy też w sumie niektóre perspektywy, a raczej poznajemy historie, które wydarzą się też w ostatnich godzinach, czyli w Łańcuchu ze Złota i z Żelaza i też z Cierni, który się zbliża. No i generalnie obserwujemy po prostu tę drogę Simona ku temu, aby zostać nocnym łowcą. I muszę powiedzieć tak, ta książka jest dla mnie o tyle zaskoczeniem, bo wiecie, jaki mam stosunek do Simona. Wiecie, że ja za tym bohaterem totalnie nie przepadałem, w sensie on miał swoje momenty dla mnie. Generalnie tak overall było, że nie przepadam za typem, strasznie mnie irytuje, szczególnie po czwartym i piątym tomie Darów Anioła. Potem on w tym szóstym gdzieś tam troszeczkę się wybronił, ale to nie było jakieś wybitne. A tutaj mam wrażenie, że on praktycznie mnie nie irytował. I mam takie odczucie, że Cassandra Clare, wymazując pamięć Simona, trochę stworzyła go na nowo. I to, jaką on tutaj drogę przechodzi, jest dla mnie zdecydowanie ciekawsze. I też wydaje mi się, że ten portret psychologiczny został o wiele lepiej oddany. On tutaj trochę na nowo musi się właśnie odnaleźć, między innymi w relacji na przykład z Isabel, z którą łączyła go już pewna romantyczna relacja w poprzednich tomach. I ja do teraz mam takie, że trochę ta relacja, jasne, po tym tomie bardziej w nią wierzę niż wcześniej, ale nadal nie uważam, że to jest najlepsze wyjście. No ale jeżeli tak to ma być, to spoko, ja to kupuję. Generalnie jeżeli chodzi o ten zbiór opowiadań, to naprawdę myślę, że jest nawet ciut lepszy niż Kroniki Bane'a, bo też samo zakończenie tej historii jest dla mnie takie mega wow. Ono jest w pewnym sensie trochę proste, bo rozumiem, że miało być w jakiś sposób też symboliczne. I trochę to już było takie, że ja się spodziewałem, do czego to będzie dążyć, no ale całościowo oceniam to za bardzo, bardzo spoko książkę. Naprawdę super się na niej bawiłem. Także oczywiście Wam polecam. I tak jak mówię, najlepiej zapoznać się z tym po przeczytaniu Darów Anioła, żeby sobie nie zaspoilerować niepotrzebnie kilku kwestii. No i co, lecimy dalej do drugiej książki, bo ja w zasadzie czytałem tę książkę równolegle właśnie z Akademią Nocnych Łowców i była to książka od Hani Czaban, czyli cały ten czas, który w końcu udało mi się nadrobić.
Bo z tego, co pamiętam, to ta książka wyszła w zeszłym roku. Ona już u mnie była na półce od dłuższego czasu, ale oczywiście no tam pojawiły się inne książki w międzyczasie. No ale słuchajcie, w końcu udało mi się nadrobić. No i jeżeli chodzi o historię w tej książce, no to mamy tutaj do czynienia z takim bardziej sci-fi, młodzieżowym sci-fi. Mamy tutaj do czynienia z takim światem, gdzie czas się zatrzymał i w zasadzie cały czas przeżywamy ten sam dzień. I to nie jest na zasadzie takiej, że powtarzają się non-stop te same wydarzenia, tylko po prostu data została, powiedzmy tak, zawieszona poprzez pewną burzę, która w momencie, kiedy się pojawia, no to ten czas cały czas stoi. I poznajmy dwójkę naszych głównych bohaterów, czyli Mar i Artela, którzy są młodymi bohaterami i mają tutaj swoje przeboje, bo jeżeli chodzi o Mar, no to wychowuje się ona ze swoją ciotką, a w zasadzie nie wie do końca za wiele o swoich rodzicach. Artel z drugiej strony jest takim zapalonym fizykiem, który właśnie stara się badać różne dziwne, zabrakło mi teraz konkretnego słowa, a miałem je przed chwilą w głowie. Różne zjawiska, o może tak to ujmijmy. No i z biegiem przypadków zdarza się tak, że Mar i Artel spotykają się ze sobą, no i starają się rozwiązać pewne tajemnice. Przy okazji napotykają też inne trochę, można tak nazwać, frakcje, jeżeli chodzi o ten świat. No i staramy się oczywiście poznać, dlaczego ten czas się zatrzymał i z czego to wszystko wynikało. I muszę powiedzieć tak, sam zamysł na historię bardzo mi się podobał. Uważam, że bohaterowie są akurat świetnie wykreowani, bo każdy z nich prezentuje jakieś swoje cechy i też wydaje mi się, że są oni oddani w sposób bardzo naturalny. Z drugiej strony w ramach tworzenia świata, to tutaj kilka rzeczy po drodze się moim zdaniem wywaliło. Na zasadzie takiej, że pewne rzeczy mi się trochę nie łączyły. W sensie to nie były jakieś błędy logiczne, czy jakieś w ogóle dziury fabularne. To były już, powiedziałbym, takie dziurki fabularne, że tam można było trochę więcej dopowiedzieć, troszkę więcej przedstawić. No ale jakby to też jest debiut, więc ja to też oceniam w kategorii debiutu. I całościowo muszę powiedzieć, że spoko się na tej książce bawiłem. Nie uważam, że to jest najlepsza książka pod słońcem, ale w ramach właśnie tego debiutu uważam, że jest ok i na pewno zachęca po to, aby sięgnąć po kolejne książki autorki, także na pewno kiedy wyjdzie kolejna książka Hani Czaban, to ja po nią sięgnę i będę bardzo ciekawy właśnie, w jakim kierunku ona pójdzie, bo tak jak mówię, tutaj są pewne wady, są pewne zalety, więc jest ta książka gdzieś trochę pośrodku, bardziej na plus. No ale co? Myślę, że na pewno jeżeli uwielbiacie klimat sci-fi, to możecie spróbować. I oczywiście jeżeli czytaliście cały ten czas i też opowieści z Akademii Nocnych Łowców i pozostałe książki, które wam tutaj pokażę, to dzielcie się swoimi opiniami w komentarzach, bo ja zawsze jestem bardzo ciekawy, co wy sądzicie o tych książkach, które ja tutaj przeczytałem, bo jestem po prostu też ciekawy perspektywy innych osób. Ale lecąc dalej do kolejnej książki, no to mam tutaj Książkę, co do której ja się bardzo długo zbierałem, ale zmotywowało mnie to, że wyszedł w końcu drugi tom. Ja już Wam o tej książce też opowiadałem trochę w nowej serii na kanale, czyli w Grzyb Poleca. I mowa tutaj oczywiście o Arystoteles i Dante odkrywają sekrety wszechświata od Benjamina Alersenza. Wybaczcie, jeżeli ja kaleczę to nazwisko, ale dosłownie zapomniałem sobie sprawdzić przed nagrywaniem wymowę, także możecie mnie poprawić oczywiście. W tłumaczeniu Agnieszki Brodzik. No i to jest oczywiście książka, którą szczególnie Instagram i BookTok bardzo mocno wybił, czyli ta książka bardzo często pojawiała się na TikToku i na Instagramie. Ja się absolutnie nie dziwię, bo ja również pokochałem tę historię, bo oczywiście mamy tutaj do czynienia z bardzo prostą historią, można powiedzieć takim trochę coming of age story, gdzie poznajemy naszego głównego bohatera Arystotelesa, który w to jedno słynne lato poznał innego chłopaka, czyli Dantego, w momencie, kiedy Dante uczył Arystotelesa pływać. No i oczywiście z biegiem fabuły chłopaki bardziej się poznają, starają się zrozumieć swoje pewne zawirowania, bo w zasadzie jeden i drugi mają takie charaktery, które są nie do końca niespotykane na co dzień, może tak to ujmę. No i oczywiście poznajemy te sekrety wszechświata, o których tutaj jest mowa, bo sami nasi bohaterowie też starają się zrozumieć pewne kwestie na świecie i to, jakie mogą znaleźć odpowiedzi lub ich nie odnaleźć na tym etapie życia. I muszę powiedzieć, że to, czym mnie ta książka najbardziej zaskoczyła, to to, że ja troszeczkę się spodziewałem, że to będzie taka historia pokroju Heartstoppera, czyli ona będzie taka bardziej słodka, będzie taka cotton candy vibe, ale okazało się, że nie, bo jasne, tutaj są pewne takie fragmenty humorystyczne, fragmenty, które mają być takie przytulaśne, że tak powiem, ale co nie zmienia faktu, że tutaj pojawiają się też mocniejsze problemy, z którymi muszą się mierzyć nasi bohaterowie. Między innymi to na przykład, jaka jest sytuacja rodzinna u Arystotelesa, ponieważ jego brat jest w więzieniu, no i to jest jednak taki element jego historii, który bardzo mocno na niego wpływa. I sam Arystoteles jest dla mnie ciekawą postacią, bo oczywiście większość tej historii jest z jego perspektywy. I Arystoteles jest taką postacią, która nie jest wygładzona, to znaczy on ma takie momenty, kiedy jest takim trochę typowym, zbuntowanym nastolatkiem, byśmy powiedzieli, ale ja nie powiem, że to jest irytujący bohater, ja bym powiedział, że to jest trudny bohater, to znaczy on nie jest idealny i to w zasadzie idealnie oddaje, że on jest w tym wieku, kiedy on stara się właśnie odkryć te sekrety wszechświata, on postara się odkryć, jak ten świat funkcjonuje, więc szukanie odpowiedzi jest bardzo trudne, szczególnie na takie pytania, jest bardzo trudne. Ja się absolutnie mu nie dziwię, że on w pewnych momentach sam nie wie, jak odpowiedzieć sobie na pewne kwestie i moim zdaniem autor tutaj świetnie oddał. Także słuchajcie, jeżeli chodzi o tę historię, to naprawdę z całego serducha Wam polecam. To jest dla mnie totalny 5 na 5 i naprawdę myślę, że każdy powinien to przeczytać, bo oczywiście to jest książka młodzieżowa, ale ona trochę wykracza poza te Łamy młodzieżówki. Także słuchajcie, na pewno bardzo serdecznie Wam polecam. Ja się też nie mogę doczekać właśnie tego drugiego tomu, w sensie on już wyszedł i mam go u siebie na półce, czyli Arystoteles i Dante przepadają w toni życia. I serio będę chciał to już niedługo przeczytać, bo jest... Już pierwszy tom mnie mega, mega zaskoczył, także mam nadzieję, że drugi też taki będzie. Także lecimy dalej do kolejnej książki. I można powiedzieć, że mamy tutaj kolejny hit TikToka, BookToka dokładnie, czyli The Atlas Six Olivii Blake w tłumaczeniu Stanisława Bończyka. No i słuchajcie, w końcu udało mi się nadrobić to The Atlas Six, bo to jest książka, o której też było mega, mega głośno. Już mam wrażenie, że nie zliczę, ile razy ta książka pojawiła mi się na TikToku. No i oczywiście mnie przede wszystkim zachęcił ten Dark Academia vibe, który tutaj mamy. Bo ja uwielbiam ten motyw i stwierdziłem, że dobra, skoro to tutaj mamy, to przeczytam. Zwłaszcza potem też, że nadrobiłem opis z tyłu książki, o czym jest w ogóle The Atlas Six, czyli właśnie o takiej historii sześciu osób, którzy mają okazję dołączyć do tajemniczego stowarzyszenia, które zajmuje się nauką, a w zasadzie można powiedzieć w taki sposób trochę magiczny, bo oczywiście mamy tutaj naszą szóstkę głównych bohaterów, którzy każdy z nich spełnia inne funkcje, to znaczy każdy z nich zajmuje się innymi dziedzinami nauki, które mogą w jakiś sposób wykorzystywać. No i mamy też naszego tytułowego bohatera, czyli Atlasa, który, można powiedzieć, zbiera tych wszystkich bohaterów i daje im okazję ku temu, aby dołączyli do tego stowarzyszenia, gdzie mają w zasadzie dostęp do księgozbiorów z Biblioteki Aleksandryjskiej, która tutaj ma trochę inną historię niż oryginalnie byśmy powiedzieli, co też było ciekawym zabiegiem. I oczywiście plot twist polega na tym, że jeden z tych bohaterów no, nie dostanie się do tego wtajemniczenia, a w jaki sposób się nie dostanie, to można sobie też łatwo odpowiedzieć. No i słuchajcie, tutaj co jest dla mnie ciekawe, to są przede wszystkim bohaterowie. Bo mamy tutaj szóstkę bohaterów, z których każdy jest inny i na swój sposób bardzo ciekawie poprowadzony, bo jasne, z jednej strony mamy taki czynnik, że każdy z nich ma inne moce, chociaż tutaj akurat dwójka para się tą samą dziedziną, czyli fizyką i mowa tutaj oczywiście o Libii i o Nico. Ale generalnie patrząc na to, jak ci bohaterowie patrzą właśnie na to dołączenie do stowarzyszenia i jakie kroki będą chcieli podjąć, żeby w ogóle do niego dołączyć, to było dla mnie mega ciekawe. Bo uważam, że tutaj każdy z nich został świetnie oddany, poza jedną bohaterką. I to nie chodzi o to, że ona została słabo oddana, tylko było jej po prostu dużo, dużo mniej, co mnie akurat bardzo bolało i mowa tutaj o postaci Reiny, Bo spodziewałem się, że Olivia Blake postara się gdzieś wyrównać perspektywy tych bohaterów, bo oczywiście każdy z nich ma tutaj swoje rozdziały, a okazuje się, że tej Reiny jest tutaj zdecydowanie mniej i to bardzo mocno widać. I trochę szkoda, bo ona w swoich założeniach może być bardzo ciekawą postacią, bo na tyle, ile udało nam się ją poznać, to ona jest ciekawa, zresztą jak pozostali. Ale tak jak mówię, strasznie mi jej tutaj brakowało. Jeżeli chodzi o tempo tej historii, to początek jest akurat bardzo powolny i mnie z reguły, no wiecie, że tempo, jeżeli jest powolne na samym początku, to jest jeszcze spoko, że ja czasami nawet wolę takie wolniejsze książki, tak to sobie nazwijmy, bo jednak wtedy mogę się skupić trochę na innych rzeczach, że może ta fabuła nie jest tutaj najistotniejsza, tylko coś więcej jest tutaj ukryte. Tutaj tak powiedziałbym, że do 200 strony to się trochę ciągnie, ale mimo wszystko tutaj ten vibe tej nauki jest bardzo ciekawy i Olivia Blake akurat w świetny sposób to opisuje, także to mnie przytrzymywało trochę mocniej. I też kwestia, że ja oczywiście czytałem to w polskim wydaniu i niestety tutaj jest, nie wiem, czy będziecie to widzieć, bo może światło będzie odbijać, ale mam nadzieję, że nie. W każdym razie tu jest bardzo dużo tekstu na stronie i on jest taki już, można powiedzieć, wręcz nadziubdziany, co no, to łamanie akurat mi tak średnio siada, ale to już jest kwestia samego wydania. Jeżeli chodzi o samą historię, to dla mnie ona jest taka średnia, to znaczy trochę też na plus, ale nie uważam tego za jakiś absolutny hit hitów, bo też w kwestii samego zakończenia nie powiem, że się rozczarowałem, ale spodziewałem się trochę więcej. Myślałem, że tutaj właśnie gdzieś pójdzie to dalej. Oczywiście będą kolejne tomy, bo z tego co wiem, to ma być chyba trylogia. Wiem, że drugi tom za granicą już wyszedł, czyli The Atlas Paradox. I też widziałem na Instagramie, że został zapowiedziany chyba trzeci tom, ale nie pamiętam teraz, jak się nazywa. Też The Atlas coś, ale no nie pamiętam w każdym razie. No i co mogę więcej tutaj powiedzieć? No, tak jak mówię, jeżeli chodzi o tempo, to na początku trochę się wlecze, później jest już oczywiście coraz lepiej. Bohaterowie spoko, ale właśnie z tą Reiną mi tutaj tak trochę... No szkoda, że nie było jej więcej. Samo zakończenie no nie do końca, w sensie jest spoko, ale mogło być po prostu moim zdaniem lepiej. A jeżeli bylibyście ciekawi moich ulubionych bohaterów z tej historii, bo tutaj już widziałem, że każdy obiera jakiś swój obóz, to u mnie na pierwszym miejscu jest Parisa i Tristan, także to są moi dwaj ulubieni bohaterowie tej historii. Także to tyle, jeżeli chodzi o The Atlas Six. I myślę, że możemy teraz już przejść do kolejnej książki, tym razem od Alice Oseman, czyli do Solitaire w tłumaczeniu Janusza Maćczaka. I jeżeli oglądaliście mój film o premierach na ten rok, to wiecie, że ja na tę książkę bardzo mocno czekałem i mega się jarałem, kiedy mogłem ją już przeczytać, bo oczywiście jest to historia Tori Spring, czyli bohaterki, którą mogliśmy już poznać w komiksach z Heartstoppera, bo jest to oczywiście siostra Charliego. I tutaj mogliśmy poznać trochę więcej jej historii, jej punktu widzenia na pewne sprawy, bo to jest historia, która toczy się w czasie czwartego tomu Heartstoppera. Co jest ciekawe, to to jest książka, która jest jedną z pierwszych od Alice Oseman, o ile nie pierwszą, o ile to nie jest debiut, bo teraz dokładnie nie pamiętam. Oryginalnie ta książka wyszła w 2014 roku, więc ona sobie już troszeczkę tutaj liczy lat. Ale słuchajcie, no, jeżeli chodzi o sam zamysł fabularny, no to poznajemy tutaj historię Tori, kiedy w jej szkole zaczyna działać taka banda, może tak to nazwę, uczniów, którzy po prostu bullyingują, powiedziałbym bardziej nauczycieli, którzy nie zgadzają się z pewnym systemem, który jest tam nałożony i po prostu no, robią rzeczy, które na początku mogą się wydawać niewinne, ale z każdą następną akcją coraz bardziej stają się niebezpieczne. No i można powiedzieć, że mamy tutaj trochę do czynienia z takim quasi wątkiem kryminalnym, albo raczej z takim po prostu detektywistycznym wręcz, gdzie staramy się odkryć, kto tak naprawdę stoi za tą organizacją Solitaire, bo oczywiście tak się nazwali. No a w międzyczasie mamy tutaj jeszcze wątek tego, że Tori poznaje pewnego chłopaka, Michaela, który w jakiś sposób odmienia świat Tori. To znaczy Tori dzięki niemu trochę inaczej spogląda właśnie na świat, bo jak już wiemy po komiksach, Tori jest raczej taką osobą zamkniętą w sobie, moglibyśmy powiedzieć taką trochę pesymistką. No a tutaj okazuje się, że kiedy ten Michael jest gdzieś obok, no to ten świat trochę nabiera kolorów. Ale tak jak też sugeruje tutaj ten napis, to nie jest love story, to nie jest, powiedziałbym, typowe love story. Bo sama postać Michaela jest bardzo ciekawa, bo sama Tori zastanawia się, czy on tak naprawdę istnieje. I tutaj pewne przesłanki sugerują, że Tori sama do końca nie wie, czego tak naprawdę oczekuje od Michaela, to znaczy ta ich relacja, ona jest trochę nabudowywana nie w taki prosty sposób. Tutaj jednak trzeba przejść przez pewne elementy, które jasne będą pewnego rodzaju utrudnieniami, ale wydaje mi się, że osoba autorska w tym przypadku świetnie odnajduje się w tych relacjach, co już zresztą było widać po Heartstopperze. I tutaj, mimo że to jest starsza książka, co w pewnych fragmentach widać i to nie ukrywam, to uważam, że te relacje akurat zostały bardzo dobrze ograne. I też o czym warto wspomnieć, to tutaj na samym początku mamy notę od Alice Oseman z tym, jakie problemy porusza ta książka, bo mamy tutaj między innymi taką tematykę, która dotyczy myśli i prób samobójczych. Mamy też tematy związane z depresją i tutaj może być tak, że jeżeli byliście bardzo nastawieni na taką cute historię, trochę jak w Heartstopperze, szczególnie w tym pierwszym tomie, no to tutaj sama Alice Oseman sugeruje, że to może być no nie dla wszystkich książka, nie dla wszystkich fanów Heartstoppera, że ona jest jednak dużo trudniejsza. Ja się z tym akurat zgadzam. Bo zresztą już sam Heartstopper w kolejnych tomach, tam powiedziałbym od trzeciego i czwartego, porusza coraz to trudniejsze tematy. No i słuchajcie, ja całościowo uważam, że Solitiare jest bardzo dobrą książką. Uważam, że ta historia jest na swój sposób angażująca. Problemy, które zostały tutaj oddane, zostały oddane w sprawiedliwy sposób i taki bardzo dojrzały, co ja zawsze doceniam w przypadku Alice Oseman. Ale tak jak mówię, nie każdy musi być gotowy na tę książkę, także przed lekturą zapoznajcie się po prostu z tą notą, bo ona jest tutaj moim zdaniem świetnie napisana i świetnie nakreśla to, czego możemy się tutaj spodziewać. No i sami też zdecydujecie, czy jesteście gotowi na tę historię, czy jednak wolicie poczekać. Ja po prostu ze swojej strony powiem, że naprawdę warto ją poznać i historia Tori naprawdę, jak oczekiwałem, że mi się spodoba, tak się stało, także jestem z tego powodu mega, mega zadowolony. No i słuchajcie, przechodzimy już do ostatniej książki, którą tutaj dla Was przygotowałem, czyli jednej z głośniejszych premier, jeżeli chodzi o styczeń. I mowa tutaj o książce Wszyscy jesteśmy łotrami w tłumaczeniu Janusza Maćczaka. I tutaj mamy duet autorski Amanda Foody i Christian Lynn Herman. No i można powiedzieć, no, jeżeli obserwujecie Instagram i TikTok, no to doskonale wiecie, że ta książka pojawiała się już u wielu twórców. Zresztą u mnie na Instagramie i na TikToku również się pojawiała. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o sam zamysł historii, no to można powiedzieć, że mamy tutaj do czynienia z motywem turnieju, w którym biorą udział złoczyńcy. Bo mamy tutaj przedstawioną historię pewnego miasteczka, które nazywało się, żebym teraz nie przekręcił, Ilvernath. I raz na jakiś czas w tym mieście powstaje tak zwany krwawy księżyc. I wtedy siódemka takich wybrańców z siedmiu rodzin zostaje wybrana. Wybrańcy zostają wybrani, oczywiście masło maślane jeszcze wyszło. Do tego, aby stoczyć taki bój na arenie, a zwycięzca otrzyma raz, że pewną chwałę dla rodziny, to dwa taką możliwość sprawowania pieczy nad wysoką magią. Bo mamy tutaj oczywiście zarysowany również system magiczny, który na wstępie już to muszę zaznaczyć, jest moim zdaniem ograny w bardzo dobry sposób, jest mega ciekawy i też z jednej strony spełnia pewne podstawowe założenia, jeżeli chodzi o taki klasyczny system magii, ale z drugiej strony są tutaj dołożone pewne nowe elementy, które z tego coś, co znamy, powodują, że odkrywamy to na nowo i okazuje się, że można jeszcze coś więcej w tym zakresie stworzyć, także tutaj akurat ogromny plusik. No i jeszcze, jeżeli jeszcze chodzi o samą fabułę, to tutaj oczywiście raz, że mamy ten pojedynek między siódemką bohaterów, to my śledzimy głównie losy czwórki z nich. No i też przy okazji poznajemy ich rodziny i to, w jaki sposób tutaj te rodziny mają pogląd na sam ten turniej i też jak nasi bohaterowie czują się z tym, że będą musieli stoczyć taką śmiercionośną walkę. Bo też w międzyczasie ukazała się tutaj pewna książka, która trochę zdradziła to, co się dzieje w Ilvernath i że ten turniej istnieje, co przyciąga uwagę mediów szczególnie. Więc no tutaj się non-stop dzieje, bo i nasi bohaterowie są trochę obserwowani przez te media, tutaj w międzyczasie rodziny ich trochę tam pchają ku temu, żeby zwyciężyli ten turniej, bo to oczywiście no, jest pewnego rodzaju, nazwijmy to sobie, chwałą. I to, co muszę zaznaczyć, to jest to, że te portrety psychologiczne moim zdaniem zostały świetnie ograne, bo każdy z tych bohaterów, których tutaj poznajemy oczywiście, tak jak już wspomniałem, te historie rodzinne też w pewien sposób i to, w jaki sposób tutaj zostały ograne pewne traumy, pewne takie naciski ze strony rodzin i sam stosunek właśnie do rodziny, to jest moim zdaniem majstersztyk. Naprawdę uważam, że to jest jeden z lepszych aspektów tej historii. Bo powiedziałbym, że sam ten turniej momentami on trochę schodzi na dalszy plan, że tutaj jednak bardziej skupiamy się na tych bohaterach. To jest trochę tak jak the Atlas Six, że tam jednak ci bohaterowie bardziej tworzą tę fabułę. I tutaj trochę też tak jest, ale no nie w pełni, bo jednak kiedy już dochodzimy do momentu samego turnieju, no to wiadomo, że tam dzieją się sceny bardzo mocne, także tutaj akurat też polecam, jeżeli nie jesteście akurat, nie lubicie takich po prostu mocniejszych scen walki szczególnie, to tutaj od razu zaznaczam, że one tutaj są, także tylko tak mówię. Ale generalnie oczywiście jest to też dylogia, więc poznamy kolejną część tej historii, jej kontynuację i ja się nie mogę tego autentycznie doczekać. Ja w ogóle recenzowałem tę książkę na Instagramie, więc tam też trochę więcej możecie o niej przeczytać. Ale tutaj muszę Wam zaznaczyć, że bardzo mocno podobała mi się ta historia. Bardzo serdecznie Wam ją polecam i autentycznie nie mogę się już doczekać drugiego tomu, bo jestem mega ciekawy, jak ta historia się dalej rozwinie, bo samo to zakończenie jest to dla mnie totalnie niespodziewane. Ja w ogóle myślałem, że ta książka pójdzie w trochę innym kierunku, a okazało się, że no drugi tom może być jeszcze, jeszcze lepszy od tego. Także no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja na pewno, kiedy już wyjdzie ten drugi tom, to postaram się go przeczytać i oczywiście więcej Wam o tym opowiedzieć. No i słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten wrap-up. Dajcie koniecznie znać, jak Wy rozpoczęliście ten rok, to znaczy ile przeczytaliście książek, jakie to były książki i dzielcie się też swoimi wrażeniami. Dawajcie też znać, czy planujecie przeczytać te książki, które tutaj mam, albo czy już czytaliście, także sekcja komentarzy klasycznie jest Wasza.
No i co? Wydaje mi się, że to już tyle ode mnie. Dziękuję Wam bardzo mocno za uwagę i widzimy się w kolejnych filmach, także do zobaczenia.